Witajcie moi drodzy. Po małej przerwie, jaka miała miejsce na kanale z powodu chorób moich dzieci, mojej choroby, która jeszcze się trochę ciągnie, stwierdziłem, że pokażę Wam, co robiłem w ostatnim czasie, próbując, walcząc z migreną i próbując jednak pokonać e, marazm <laughs> panujący w modelarstwie u mnie. E, co pomalowałem, co przygotowałem i z czym walczyłem i jakie mam plany na najbliższy tydzień, dwa. Więc e, zapraszam. Najpierw pokażę Wam modele, e, a później popowiadam Wam jeszcze chwilkę o tym, co mam w głowie, co się będzie działo. No dobrze, to zobaczcie, co takiego malowałem. Jak już mówiłem, malowałem Song of Ice and Fire. To są modele Song of Ice and Fire. To jest Nightwatch. Chciałem pomalować ich tak zwykłych kolesi. Chciałem pomalować jakoś na ciemne kolory, bo pamiętam z filmu, że oni byli bardzo, bardzo ciemni, ale stwierdziłem, że tak jak na czarnych pomaluję, to będzie to totalnie nudne i, e, i nie będzie to ciekawe, więc wziąłem i płaszczyki porobiłem im na różne kolory, e, powyciągałem jakieś detale, no i prezentują się moim zdaniem całkiem, całkiem, całkiem w pytkę. Tutaj są jednostki te same, tylko że już e, tutaj śnieg im nałożyłem. Ten śnieg nie jest idealny, e, przynajmniej może inaczej, moje nałożenie tego śniegu nie jest idealne, ale no tak to wygląda, tak te modele są. To są takie pionki tak naprawdę. Po prostu chciałem po prostu, żeby wyglądał trochę lepiej. Weteranów Nocnej Straży pomalowałem właśnie bardziej czarno. Płaszcze mają typowo czarno. Skóry mają takie właśnie bardziej już ciemnobrązowe, no i bardziej są tacy uuu. I oni wyglądają tak bardziej jako takie ciemne jednostki. Tutaj są jacyś tam zwykli rekruci. No a tu mamy ładne koniki z bohaterem. Tutaj mamy Benjen Stark. Nie wiem, czy kojarzycie serial, ale tam był, była taka postać jak Benjen Stark. No i to jest jego, jego kunik. I on jest taki właśnie, właśnie specjalnie pomalowałem jego, żeby elegancko się odróżniał na tle no, innych koni. Oczywiście to oni tak nie jeżdżą, jeszcze tak po prostu postawiłem, oni jeżdżą tak. W Song of Ice and Fire, jeśli mamy jednostkę i chcemy dorzucić bohatera, to wymieniamy jeden model i wstawiamy tam bohatera. Po prostu, także mamy no, jednego mniej, nie, nie ma tak, że jest ich pięciu. Oni sobie tak stoją. To samo dzieje się jest na przykład z Jonem Snow, który wie nic. On jest tak, no chyba już skończony, mogę powiedzieć. No nie będę się już tak bardziej spuszczał nad tym modelem. E, poza śniegiem oczywiście. Znowu dołączam go do, do weteranów i, i on tak po prostu jest. I jeden koleś po prostu jest gdzieś tam odrzucany na bok. E, do tego oczywiście mamy e, jeszcze banery, które pomalowałem. Na razie tylko pięć banerów, ogólnie w paczce jest dziesięć, pomalowałem tylko pięć, no bo mam tylko pięć jednostek, pięć unitów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na razie tym będę grał. Na razie nie mam co na zamiar kupować. Jeśli ktoś kojarzy film, z filmu Ghosta, czyli Ducha, to jest no, Wilczur Benjena Starka i on musi mieć jeszcze dry brush białym, bo to zrobiłem taką bazę, a później mi się przypomniało, kurde, przecież on był biały, jak Ghost właśnie, dusz, duszek Kacperek. No i zostali mi do pomalowania moi stronnicy, których będę chciał wystawiać.
I dwóch kapitanów straży. To są kapitanowie straży, którzy idą do tych zwykłych ziutków tutaj, jako ich, ich szefostwo. Oni dają specjalne zasady. A stronnicy to jest taka bardzo fajna mechanika w Song of Ice and Fire, gdzie te jednostki nie biorą udziału w grze, także naprawdę no nie musiałbym ich malować, ale oni, każdy z nich ma jakieś swoje specjalne zasady, które powodują, że zmienia się trochę przebieg gry. Na przykład jeden leczy, drugi, jeden koleś, który to koleś? Ten koleś chyba, Jorgen czy Jirgen, jakoś tak się nazywa, nie pamiętam, czy Joriel, coś na E. To jest koleś, który potrafi na przykład przywołać sobie po prostu dodatkową jedną tackę, no ale muszę mieć dodatkową tackę, więc będę kupował coś. Dalej, um, Warcry. Do Warcry'a sobie złożyłem bandę, którą mam z pudełkiem, nie pamiętam, jak się to pudełko nazywa, to takie piekielne pudełko, zawsze mi wlatuje z pamięci jego nazwa. W każdym razie tam są dwie bandy. Banda pajęczaków, czyli tych kolesi, którzy lubią nosić pająki na twarzy, i banda takich właśnie chaosowych ziutków. I to też wszystko jest kontrastami robione i dorabiane detale po prostu sobie później jakoś z no, pędzelka. Ale większość, baza to jest, są kontrasty, jak widać zresztą. Plus jest taki, że ten model zajął mi trzydzieści minut. Tak, ten model zajął mi trzydzieści minut. Ci poza śniegiem i poza teksturami zajęli mi dwa wieczory. Więc pomaga trochę kontrast w pomalowaniu na jakiś tam poziom. No oczywiście później mamy inny poziom, czyli mamy poziom właśnie Black Templarów. No i mamy Black Templara, tutaj jeden, ten pan mieczek wygląda ok, będę musiał go jakoś tam zglajzować jeszcze. No ale tu już zaczyna się coś dziać na tym modelu, wygląda spoko, ale najbardziej jestem zadowolony oczywiście z tych płaszczyków. Z tych oto płaszczyków jestem zadowolony. Psz, naprawdę podczas jednego streama je zrobiłem. No i co tutaj trzeba zrobić detale, trzeba zrobić pancerz czy wyciągnąć. Sądzę, że jeden wieczór na, na każdego kolesia wystarczy mi, żeby ich zrobić i będzie gicior. Eee, I będzie pan Hegemon zadowolony. Eee, no i tak. No i to oczywiście z pięciu ziutków, zwykl-, zwyklaczków, których też muszę dokończyć. Eee, ale tutaj już z nimi mniej roboty jest, bo oni poza tym jednym, który miał brać udział w tutorialu, którego jednak nie będę robił, bo nie ma na to czasu po prostu. Najzwyczajniej w świecie nie ma na to czasu, muszę go doprowadzić do stanu używalności. No a ci to tak naprawdę to jest jeden wieczór, żeby ich skończyć. I już, gotowe, done, pozamiatane, deal. Oddajemy klientowi, e, cieszymy się pieniążkami i jedziemy. Także, aha, jeszcze jedna rzecz. Używałem tego śniegu. Em, jest spoko, taki fajny puszek jest, to jest taki tak jakby, taka pianka właściwie. Ciężko to będzie wam pokazać tutaj. No odkręć się zresztą. Co za łajza. No.
O, to jest taki puszek. Bardzo elastyczny to jest. No i to się fajnie nakłada. Tylko jak widzicie, no nie wiem, nie jestem w stu procentach zadowolony z tego, jak to wygląda. E, chyba będę musiał nałożyć jeszcze jedną warstwę, żeby tak jakoś to wyrównać troszeczkę i jakoś może bardziej, e, nie wiem, spłaszczyć to, może mokrym pędzelkiem to dotykać na sam koniec, żeby tak to wyrównać, wiecie, wyrównać takie ostre brzegi. Także tak, to jest to, co w ostatnim czasie, moi drodzy, malowałem. Mam nadzieję, że <clears throat> no, wygląda to ciekawie. Nie jest tego ogrom jakiś, ale mimo wszystko z tego jestem najbardziej zadowolony, bo nie lubię grać niepomalowanymi modelami, a tu wystarczy, że jeszcze pokryję śniegiem dwie, dwie, dwie wypraski <clears throat> i tych tak naprawdę nie muszę malować. Co muszę pomalować, to muszę pomalować tych, bo ci nie stoją na stole. Także tych no, muszę pomalować, a reszta jest gotowa i będziecie mogli zobaczyć na pewno jakieś battle reporty, gdzie ja będę grał tymi, czyli będę grał Nocną Strażą, Śniegu będzie grał Free Folkami i tu będziecie musieli wybaczyć, Śniegu będzie grał na pewno niepomalowanymi figurkami, ale już maluje, ma chyba z osiem modeli już pomalowanych, także idzie sobie, ciśnie, no on nie miał wolnego, ja miałem trochę wolnego, on tam ciśnie między, między zmianami. E, oczywiście w międzyczasie e, mam nadzieję, że uda mi się na przykład takich ludzi jak Red Gobo e, ściągnąć na kanał, może pana Malinkę e, z, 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 z jego... E, Boże, jak się jego studio nazywało, nie pamiętam teraz. Ja, nie wyleciało mi z głowy, jak się jego studio nazywało. Pana Malinkę, czy po prostu Malinka Studio. No i także będą, i oni mają pomalowane bardzo ładnie armię, także będziecie mogli zobaczyć na pewno jakieś gry w Song of Ice and Fire, będziecie mogli zobaczyć gry w Warcry, bo mamy zamiar ze szwagrem pograć trochę i nagrać coś. I będziecie na pewno mogli zobaczyć gry w One Page Rules, Grim Dark Future Firefight, Grim Dark Future i takie inne. No, to tyle. Dobrze, więc z wydarzeń, które będą się działy w najbliższym czasie, to tak jak pokazywałem Wam Black Templarów, mam zamiar docisnąć, dokończyć w końcu tych Black Templarów. Z dwóch powodów. Long overdue, jak to się mówi, już dawno, dawno powinienem był oddać te Black Templary właścicielom, czyli sklepowi Hegemon. A druga rzecz, że chcę po prostu się ich pozbyć z kolejki, bo aż głupio mi malować, tak jak właśnie Song of Ice and Fire, głupio mi aż malować coś takiego, kiedy inny projekt leży w kolejce, więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jaka się, jaka nastąpi, to będzie malowanie, wykończenie mojego Kill Teama, bo chciałbym w końcu zagrać albo w Kill Teama, albo w One Page Rules Grim Dark Future Firefight, czyli taki ich odpowiednik Kill Teama. No i normalnego Grim Dark Future także też bym chciał zagrać. Jak pewnie usłyszycie niedługo na podcaście, a usłyszycie to na podcaście, który wyjdzie pewnie za dzień lub dwa, Złoty Tron, czterdziesty ósmy odcinek. Szwagier chce zagrać w dziewiątą edycję. What?
Więc będę chciał też z nim zagrać właśnie jakimiś tam swoimi jednostkami, więc będzie, jest taka dodatkowa motywacja, żeby zagrać i coś pomalować do czterdziestki. Typowo do czterdziestki. No i tak, więc będzie dużo malowania Black Templarów w tym tygodniu, bo chcę ich wykończyć. Nie wiem, czy wykończę ich wszystkich tak w stu procentach na tip-top, ale chcę tych, których już zacząłem wykończyć. Jak widzicie, te płaszczyki mam fajnie zrobione. Dokończyć całą resztę. Nie powinno mi to zająć zbyt dużo czasu ogólnie, więc będę walczył, będę malował. I tyle. A wy będziecie mogli to oglądać na Twitchu, na YouTubie, bo tam będę streamował. I to chyba na tyle. W czwarty, piąty, czy czwartego w sobotę czerwca będę na Hegemonaliach w Warszawie. Jeśli wybieracie się na Hegemonalia, to będzie możliwość wpaść, przybić ze mną piątkę. Wpadam tam z, z paroma znajomymi z Łodzi najprawdopodobniej. Wpadam, pokazać się, nagrać jakiś krótki materiał, porozmawiać z, z organizatorami, czyli ze sklepem Hegemon i z innymi osobami, które pomogły im w organizacji tego turnieju, teleturnieju chciałem powiedzieć. Pokażemy, w co ludzie grają, pokażemy, jak to wygląda. Może, może wezmę ze sobą figurki do Song of Ice and Fire, żeby może jakoś tam gdzieś zagrać z kimś w jakiejś przerwie. Może. Tylko i wyłącznie może. E, na pewno wezmę je, żeby pokazać e, właśnie Pawłowi z Hegemona, że się da grać pomalowanymi figurkami. Nędzniku jeden ty. E, no i tyle. Także trochę rzeczy będzie się działo w najbliższym czasie. E, ale to chyba wszystko. Do następnego takiego małego modelarskiego podsumowania niedługo.